Super ponczusie z Rogoża.
O, pięknie.
Tłusty czwartek! Życzymy wszystkim smacznego.
Pani sołtys, bardzo proszę, posypujemy bogato cukrem pudrem. Super, pięknie wyglądają. Tak wygląda tłusty czwartek w Rogożu. Pysznie, cudownie tu pachnie. Pączuszki zostały przygotowane przez panią sołtys i Radę Sołecką, jak również koło gospodyń. No oczywiście pięknie im za to dziękujemy, jest super.
A my życzymy smacznego.
Na pewno będzie smakowało.
Na pewno.
Wyglądają przepysznie I na pewno tak smakują.
Domowo. Na bogato.
Rogoża. Wielką, proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie pani dyrektor, ale
Proszę bardzo, to jest poczęstunek od mieszkańców Rogoża, od pani sołtys, Rady Sołeckiej, jak również Koła Gospodyń.
żałujcie, że nie możecie tego powąchać. Ja mimo, że tak powiem, upośledzenia węchu to wspaniale. Serdecznie dziękujemy pani sołtys, Radzie Sołeckiej i Kołu Gospodyń Wiejskich z Rogoża za wspaniały podarunek. Smaczny, no i jak najbardziej odpowiedni na dzisiejszy dzień, czyli tłusty czwartek. Dziękujemy bardzo.
Dzisiaj Rogożanie częstują i my przysyłamy tutaj te pączuszki.
Jezu, dziękuję. To jak Rogożanie, to powiem pani, że jedna nasza pani brała udział w pieczeniu tych pączków, bo tam mieszka.
Tak. No i super, to proszę teraz skosztować.
Jezu, bardzo dziękujemy, naprawdę.
No, na zdrówko i smacznego.
Dzięki serdeczne.
Pięknie dziękuję.
Dla całego zespołu.
W imieniu całego zespołu, jak również swoim. Pięknie dziękuję za te pyszności. Na pewno wszystko zjemy.
Naprawdę bardzo serdecznie dziękujemy, ze smakiem zjemy, tak? No, i miejmy nadzieję, że nie pójdą nam w boki.
Zostawiamy tradycyjnie w tym roku od Rogoża. Zostawiamy na zdrówko.